Siemano, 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 z tej strony Igor Nakos kropka p l. Dzisiaj zagramy sobie z Survival Minecrafta. Eee, no, widzowie, bo ja mam takiego zarąbistą, takiego skina mam, widzowie, a ja takie wow, widzowie, ale jest takie epic, no normalnie jak Minecrafta. Więc tak, e, dzisiaj zagramy sobie z, na, na przykład Survival z Minecrafta. Także, no. Także pozdro. Pozdro dla kolegów. Widzowie, idziemy do jaskini. Widzowie, e, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję tam dzwoneczkiem i, i tyle. No. Będzie awans. Co ty kurna robisz z tym szkielety, ty? Wypierdzielaj! Kurde. Głodny jestem, bo zaraz mnie pęknie zaraz. Bo brzuchu. Dobra, idzie. Dobra. Czekaj. Muszę skoczyć to. Okej. Okej. Jest spoko. Dobra. O Jezu, idzie. Pa. No i super, jest elegancko. Dobra. Creeper! O. Lipa. Dobra, idziemy widzowie, idziemy. Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy jeszcze. Dobra. Widzowie, bo jak... Kurna. Surowe złoto. Absolutnie ci nie ma, widzowie. Ci nie ma. A ty, szkielet, zostaniesz tam bez rzeczy. Słuchajcie, widzowie, ja się... Nie, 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 ja się tylko... Będę miał bogaty od... Jak będę zbudował takie zamek, że ja jestem normalny jak niby jak Hazbin Hotel na przykład. Jestem tak normalny jak Alastor. Także... Dobra. Dobra, widzowie. Wychodzimy stąd. Dobra. Kurczę, idzie ten creeper, jeszcze szkielet. Essa, Biniu. Także... O. Wygląda jak niby jak krew, albo czy ketchup, nie wiem, czy sosu.
Aha. No i pięknie. Super. Zarąbiście tak wygląda. Nie no, <laughs> nie. Dobra. Szybciej! Gospodarz. I ja robię jump. Dobra. Dobra, wszystko. Bierzemy to wszystko. I tak dalej. Oto. Chwila, gdzie jestem? Eee, kombinezon ten... A, zepsuło się. Ja pierdzielę, co za kretyn. Co za kretyn. Widzowie, ja nie wiem dlaczego... E, tak, za, zrobiłem animację na tym, że jakiś tam Darth Vader i wyższy Igor Nakos, bo ja robiłem tak, taki dźwięk. Igor, ja jestem twoim tatą. Nie, nie jesteś tatą. O tak, jestem twoim ojcem. Nieprawda, prawda, udawać, nie udawam, jestem twoim tatą. Nie, nie jesteś tatą. Przestań kurna mówić, że nie jestem tatą, człoku jeden ty. No, a. Dobra, ale zabiję ciebie.
Nuh-uh. Jaha. Nuh-uh. Jaha. Jaha.
Dobra. Już tam nie przelewam i tak dalej. O. Tak szczerze. O. W tydzień temu zbudowałem na tym zamek i... Opa. Zobaczcie. Jest strasznie daleko schody w górę, jak z Zakopanem. A tutaj... To Nether. Ohio! Bez od razu chyba. Dobra. Dobra. Widzowie. To jest to. A tutaj jest balkon. No i to jest... To jest to, no. Tak szczerze powiem. Dobra. Wychodzę stąd. Czekaj, tam jest woda. Dobra. Widzowie, zróbcie klipa. Zróbcie klipa, widzowie. Zróbcie klipa. Szybko. Dobra. Tak, tak szczerze powiem, że co... O. Jeszcze coś.
<laughs> Dobra. Jeszcze drugi. Kurde, kolejny. Ale dobra. Już mam. A to co to jest? No to jakiś głupoty. Dziwny jakiś. Piesek. A nie, to wilk, przepraszam. Oj, przepraszam, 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 przepraszam. Pa, a jak on się wkurzy na mnie. Miśka się wkurzy na mnie. Dawaj tutaj mięsko. <laughs> Ej, Miśka. Wal się. Wal się. Wal się. O ty kurde, menelu. Co mnie bijesz? Uraziłem cię? Ogórka masz jeść. Dobra. Dobra, widzowie. Nie wiem, co daje zrobić ten y, jakiś zamek z budowy, ale pomyślę kiedy indziej może. Może miesiąc za rok, nie wiem. Ale dobra, widzowie. To już to tyle. Dzięki za obejrzenie. No i tak dalej. To jest mój pies Bondi. Czy tam, nie wiem. Jakiś męski imię. Coś tam. Czy tam Alastor, czy Foxtail na przykład. Dobra, widzowie, to jest to tyle. Widzowie, dzięki za obejrzenie i żegnamy was. Adios. Bye. Albo nara.
Igor jest najlepszy youtuberem w Polsce. Igor Nakos, Igor Nakos.